Hope you don't believe in everything you see. Hope you don't think you need everything you think you need. You think you need. These days we live insane. We have our hearts to blame. We're not the same. We're not the same. No one said it would be this hard. No one said it would be this hard. Chasing after things we don't know the names. Wonder what we said and wondering what lies ahead. What lies ahead. Moving through the lines of all the maps we find. Hoping that it's time, hoping that it's time we have arrived. We have arrived. Picking up the sticks of all the ways we live, raising up in arms all the things we know we are. We know we are. Holding up a flag of all the things we have, shooting for the stars above, well, wherever they are. Wherever they are. No one said it would be this hard. No one said it would be this hard. Chasing after things we don't know the names. Wonder what we said and wondering what lies ahead. What lies ahead. Moving through the lines of all the maps we find. Hoping that it's time, hoping that it's time we have arrived. We have arrived. Please tell me what you need, 'cause we don't have much room to breathe. Underneath this way we make below all the fences that we sat on and wait for change.
Właśnie zakończyła się czwarta edycja Oscyp Contest w Białce Tatrzańskiej na Kotelnicy. W tym roku było jibowo, fajny line ze schodami Street Rail i Double King. Poziom trików był naprawdę gruby. Kozacki, kozacki dzień, fajna pogoda, ogólnie bardzo fajnie i organizacja super. Wysoka piątka.
Cześć, Wojtek Pawlusiak z tej strony. Jesteśmy w Białce Tatrzańskiej. Za mną Piękny staircase z downrailem i double kinkiem. Pogoda dzisiaj nam dopisała. Piękne słonko, błękitne niebo. Nie było minus 14, tylko minus 6. Lekki betonik.
Jesteśmy po oscypie. Było mega dobrze, chłopaki dobrze cisnęli. Dużo grubych trików siadło. Setupik, chłopaki z Village Park pięknie tutaj nam wyszejpowali, postawili piękne przeszkody. Stairset na najwyższym poziomie. Grubych, dobrze, wiele grubych trików siadło. Bardzo wysoki poziom. Jestem mega zadowolony i było mega, mega chillowy event, zero spiny. Także z chłopakami się motywowaliśmy nawzajem. No, jak najwięcej takich eventów w Polsce. Yo.
Jesteśmy w Białce Tatrzańskiej, były super zawody oscyp, rewelacyjnie przygotowane, przeszkody, wszystko od linijki, tak jakby. To dobrze się jeździło, pogoda dopisała, słońce, tak jak na każdej edycji do tej pory. No i co, czekamy na wyniki. Tego, z czego jestem najbardziej zadowolony, to chyba transfer Cup 3.6 na Double Kinga i trochę tego było, no, ciężko mi powiedzieć.